Witam serdecznie i zapraszam na kolejne, ósme spotkanie z Ari i jego księgą Etz chaim, Drzewo Życia. Znajdujemy się na stronie Gimel, werset Mem. Makom biur inyan hacimcum haze. Hu legalot shoresz hadinim. Miejsce dla wyjaśnienia tego cimcuma, skrócenia, czyli dlaczego było uczynione skrócenie światła Ein Sof. To bardzo ważna rzecz, to co on teraz mówi. Jest to dlatego, żeby odkryć korzeń surowości prawa. Skąd to wszystko się wzięło? Skąd ta surowość prawa? Przecież Stwórca, ja to dodaję od siebie, przecież Stwórca jest dobry. Przecież wszystko jest doskonałe. W samym korzeniu, w świetle nieskończoności, wszystko znajduje się w pełnej doskonałości. Skąd więc przyszły dinim? Surowość prawa? To jest bardzo ważne. My cały czas mówimy, że jest hasadim, łaska i jest dinim, surowość prawa. Skąd ona się wzięła? Tak więc on mówi, że to skrócenie światła nieskończoności było dlatego, żeby odkryć korzeń tych dinim, surowości praw. Popatrz teraz uważnie, co on dalej mówi. To są bardzo subtelne rzeczy i każde słowo trzeba słyszeć. Jest to coś zupełnie innego niż jakieś tam zwykłe teksty. Jest to prawdziwa nauka. I nasza nauka jest to przede wszystkim Etz chaim. Oczywiście ważne są też pozostałe nasze źródła, w tym i Zohar, i Tes, i także Szlawej Hasulam jest bardzo ważne dla człowieka, bo przecież jest najbardziej bliskie do przedmiotu jego duchowej pracy. Ale najbardziej wysokie zrozumienie i największe światło przychodzi oczywiście od zgłębiania Etz chaim. Tak więc jeszcze raz powtórzmy. Skrócenie Ein Sof było dlatego, żeby odkryć korzeń surowości prawa.
Kedei latet midat hadin acharkach baolamot. Vechoach hahu nikra bucina de cardinuta. Żeby następnie dać miarę prawa w światach i ta siła nazywa się Bucina de Cardinuta. Jest to bardzo ważne pojęcie kabalistyczne. Bucina de Cardinuta. Jest to korzeń całego din, sądu, surowości prawa. Jeżeli zajrzymy do księgi Sefer Even Hasapir, jest to słownik, który napisał Jehuda Aszlag do księgi Nauka o 10 sfirotach, Tes. Na stronie 41 znajdujemy to pojęcie. Bucina de Cardinuta. Jest to bardzo ważne pojęcie o głębokim znaczeniu i bardzo trudno przekazać je prostymi słowami. Dlatego wyciągnąłem z szafy ten słownik, w którym Baal HaSulam wyjaśnia nam to pojęcie. Bucina de Cardinuta składa się z dwóch słów w języku aramejskim. Bucina oznacza świeca. Ner, czyli w odróżnieniu od światła jest to już jakieś jego osłabienie po skróceniu. Cardinuta oznacza ciemność, choszech. I tym sposobem Bucina de Cardinuta oznacza świeca, która świeci swoją ciemnością. To jest wielka rzecz i my później zrozumiemy, co to oznacza w duchowym. A więc powtórzmy jeszcze raz. Bucina de Cardinuta jest to korzeń wszystkich dinim. Jest to liczba mnoga od słowa din, prawo, surowość. Korzeń surowości prawa. Skąd cała ta surowość wychodzi we wszystkie światy? Od tej świecy, która świeci swoją ciemnością. To jest wielka rzecz. Uczyliśmy się na pierwszej lekcji Szlawy Hasulam, że ciemność jest to już początek dnia. Dlatego ciemność także odnosi się do dnia.
Tak samo Din odnosi się do miłosierdzia Stwórcy, do światła. Jest to jakby druga część tego samego, ale od strony ciemności. Od tej strony, gdzie ja nic nie rozumiem, odczuwam siebie jakby w ciemności, w takim aspekcie, w takim przejawieniu sił wszechświata, że coś już mi świeci, ale świeci jakby z daleka. Na razie odczuwam to jako ciemność. I jeżeli ja wiem, że ciemność może świecić, to ja ją przyjmuję i nie uciekam od niej. I jest to nie ta ciemność, kiedy ja otrzymuję dla siebie. Kiedy ja doświadczam ciemności jako stanu w mojej duchowej pracy, to ja powinienem rozumieć, że to wszystko także wychodzi z Bucina de Cardinuta. Jest to ta siła, która przejawiła się w ślad za skróceniem światła nieskończoności i ona przechodzi przez wszystkie światy, przez wszystkie stopnie i włącza w siebie wszystko, co jest niżej. A nad nią oczywiście zawsze świeci światło nieskończoności. I nasze zadanie polega na niczym innym, jak żeby w każdym naszym stanie wytrzymać tę miarę din, surowości prawa, która odpowiada temu stanowi. Bez tego niemożliwy jest jakikolwiek duchowy ruch. Szukanie nirwany niczego nam nie da. To jest tylko odejście od rozwoju. W każdym stanie jest din, surowość, i jest hasadim, łaska. W naszym świecie z reguły din przejawia się wieczorem, a w ciągu dnia przejawia się hasadim. Ale sam stan nocy w czystym aspekcie może przejawiać się także dniem. Może być tak, że w ciągu dnia odczuwamy stan nocy. Jak prorok Izajasz, który patrząc na stan narodu Izraela powiedział: oto już ranek, a jednak ciągle jeszcze noc. Trzeba patrzeć bardzo uważnie. W każdym naszym stanie jest din i nie można uciekać od niego, lecz trzeba go przyjąć. O tym samym mówiliśmy też na lekcjach Szlawej Hasulam, że kiedy ja zwracam się do Stwórcy, wszystko staram się robić dla Niego, a nie dla siebie i pomimo to ja nie otrzymuję od Niego odpowiedzi.
A co to znaczy odpowiedź? Odpowiedź jest to światło. Ja proszę, daj mi światło, połączenie z Tobą, przecież tylko to da mi zadowolenie. A co ja otrzymuję w odpowiedzi? Nic. Ale to nie jest nic. Mi się tylko tak wydaje, że nic. Ja otrzymuję w odpowiedzi stan din. I ten stan din jest już dla mnie wielką odpowiedzią. Ten stan din także jest dla mnie dobry. To znaczy, że teraz nie powinienem wzruszać się tym, że ja daję Stwórcy, bo On jeszcze nie wzrusza się tym, że ja Jemu daję. To znaczy, że moja praca jest jeszcze niewystarczająca. I On chce, żebym ja jeszcze posiedział w stanie din. I nie ma w tym nic strasznego. Siedzę w stanie din, czyli znajduję się w lewej linii. I nie ma niczego złego w tym, że jestem w lewej linii. My będziemy się jeszcze uczyć na wielu lekcjach, na których wiele nam się odkryje o lewym i prawym. Także w Zoharze i w ogóle cała Kabała o tym mówi. Jeżeli ja znajduję się w lewej stronie, to nie ma w tym nic strasznego. Na początku staram się zrobić wszystko, co w moich siłach, żeby wytrzymać, a potem już daję swoją modlitwę w górę. Wznoszę swój man. I na ile mogę dać, na tyle też otrzymuję. I mogę ponownie otrzymać din. Nic strasznego. Tak więc z tego, czego się teraz uczymy, powinniśmy wiedzieć, że din jest rezultatem tego skrócenia. Inaczej nie byłoby w naszym świecie żadnej miary ograniczenia. A przecież we wszystkim musi być jakaś miara. Jest to potrzebne dlatego, żeby istniało prawo Stwórcy w naszym świecie. Przechodzimy do dalszej części tekstu Etz chaim. Wechinei achar hacimcum hanal asher az nisha'ar makom hachalal ve'avir panui vereikani beemca or hainsof mamash kanal. Hinei chwar haya makom sheyuchlu lechiot sham hanecalim.
I oto po skróceniu, jak powiedziano wyżej, powstało opróżnione miejsce i powietrze wolne i puste w centrum światła nieskończoności, rzeczywiście, jak powiedziano wyżej. Ja staram się tłumaczyć w miarę możliwości jak najbardziej dosłownie, dlatego że każde słowo ma tutaj wielkie znaczenie. I oto wtedy już powstało miejsce, żeby mogły być tam Necalim. My to słowo już znamy, ale przypomnę jeszcze raz, że są to istoty, które mają swój korzeń w świecie Acilut. Te dwa słowa mają ten sam korzeń, oznaczający promieniowanie. Wecha Nivraim i Nivraim, słowo Nivra pochodzi od słowa bara, stwarzać. We Jecurim i Jecurim są to stworzenia, które mają swój korzeń w świecie Jecira, a w tym świecie przejawiana jest już właściwość formowania, organizowania. Powtórzmy jeszcze raz, bo to jest bardzo ważne, żeby to znać. W Acilucie jest na razie jeszcze tylko promieniowanie, dlatego że to jest bardzo wysoko. Tam wszędzie jest jeszcze światło Chochma. W świecie Bria jest już coś stwarzane. Pojawia się stworzenie. Tam już jest większe ukrycie niż w Acilucie. W świecie Jecira zachodzi formowanie. Nadawana jest forma. Dać formę to już jest o jedną jakość niżej niż w Bria. Ja tutaj dodam od siebie, że na razie Ari mówi tutaj o bardzo, bardzo wysokich rzeczach. To wszystko są jeszcze światy duchowe i bardzo daleko jest jeszcze do naszego materialnego świata. W momencie, który jest tutaj opisywany, nie ma jeszcze materialnego świata i jeszcze bardzo długo nie będzie. W zasadzie Kabała światem materii w ogóle się nie zajmuje.
Weha Naasim i Naasim. Są to istoty, które znajdują się w świecie Asija. Słowo Asija pochodzi od słów działanie, czyn. I to już odnosi się również do nas, dlatego że nasz świat jest przedłużeniem, jakby kontynuacją tego najniższego ze światów duchowych. Jest jakby na samym koniuszku tego świata. Można powiedzieć, że jakościowo znajdujemy się pod światem Asija. Ve'as himshich min or ein sof kav echad yashar min haor haagul shelo. I wtedy przeciągnął się od światła nieskończoności kaw jeden prosty, czyli jedna prosta linia od światła okrągłego jego. Można powiedzieć też kulistego, sferycznego. Milemala lemata. Z góry w dół. Igul jest to okrągłe światło. Samo światło, które opuszcza się z góry, nazywa się prostym światłem i jest to kaw. A od niego rozchodzi się okrągłe światło igulim. I to wszystko idzie z góry w dół, czyli od światła nieskończoności do kropki centralnej wewnątrz tej opróżnionej przestrzeni. Ja dam taki przykład. Jeżeli wrzucisz do wody kamień, to na wodzie pojawiają się fale w formie takich okręgów. Głębiej w wodzie one również są, tylko my ich nie widzimy. A im niżej i głębiej kamień opada, tym większy jest opór wody i średnica tych okręgów staje się coraz mniejsza. Tak samo jest także przy opuszczaniu się tego kawa. Kiedy ta linia prostego światła opuszcza się w tą opróżnioną, kulistą przestrzeń, w której powstaje cały wszechświat, to w niej także rozchodzą się takie okręgi i największą średnicę mają one przy zewnętrznym brzegu. A im głębiej, tym średnica jest mniejsza. Takich porównań do zjawisk materialnych można jeszcze wiele przytoczyć. Nie oddają one oczywiście w pełni tego, co zaszło w świecie duchowym, ale najważniejsze, żeby stało się to choć trochę zrozumiałym.
Porównania naprowadzają, pomagają nam, a prawdziwe zrozumienie i odczucie tego przyjdzie z czasem. Umisztalszel vejoret toch hachalal hahu haze. I ono, to światło, porusza się, zmierza, rozwija się coś jak reakcja łańcuchowa i opuszcza się wewnątrz tej opróżnionej przestrzeni. Można się tutaj bardzo łatwo pomylić, że Ari mówi tu jakby tylko o kawie, a nie o igulim. Dlatego ja przytoczyłem ten przykład z wrzucaniem do wody kamienia. Albo bardziej trafnym będzie porównanie do opuszczanego w wodę pręta. I wtedy mamy dwa zjawiska. Pierwsze to opuszczający się prostopadle w dół, w wodę, pręt. A drugie to rozchodzenie się wokół niego okręgów, fal na całej długości jego opuszczania. O średnicy zmniejszającej się w miarę opuszczania się niżej. Innymi słowami Ari mówi tutaj jednocześnie o kawie i o igulim. Verosh Haelion Shel Hakav, a rosz, czyli najwyższa kropka, najwyższy punkt, szczyt, dosłownie głowa tego kawa, czyli tej linii. Zapamiętajmy sobie te słowa hebrajskie, ponieważ będziemy się z nimi bardzo często spotykać w tekstach. A rosz tego kawa nimszach min ha ein sof acmo ve nogeja bo amnam siyum hakav haze lemata vesofo eino nogeja baor ein sof. A roż tego kawa przeciąga się od samego, czyli od istoty Ein Sof i dotyka do niego. Jednak koniec tego kawa na dole, w końcu jego nie dotyka do Ein Sof. On ma tu na myśli, że kaw nie przechodzi od góry do dołu przez całą średnicę i nie wychodzi na dole w Ein Sof, które całkowicie otacza tą całą opróżnioną przestrzeń, gdzie następnie powstają wszystkie światy. Ale jeżeli on nie dochodzi do końca, to dokąd on dochodzi?
My się tego dowiemy, kiedy opowie nam to sam Wielki Ari. A na razie mówi nam on, że Kaw nie dotyka do Ein Sof na dole, w najniższym punkcie tej opróżnionej przestrzeni. Wederach hakaw haze nimszach venitpashet or Ein Sof lemata. I poprzez ten kaw przeciąga się i rozprzestrzenia się światło Ein Sof w dół. Czyli kaw jest to jakby rura. Sama ta rura także jest światłem, ale jest to światło pogrubione, przez które jak przez rurę przechodzi w dół samo światło Ein Sof. Uvemakom hachalal hahu heecil uvarar vayeca veasa kol haolamot kulam. I w tej opróżnionej przestrzeni on wypromieniował i stworzył i uczynił wszystkie światy razem. Na koniec przeczytajmy sobie jeszcze raz sam czysty tekst Etz chaim, bez komentarzy, które już znamy. Miejsce dla wyjaśnienia tego cimcuma. Jest to dlatego, żeby odkryć korzeń surowości prawa, żeby następnie dać miarę prawa w światach i ta siła nazywa się Bucina de Cardinuta. I oto po skróceniu, jak powiedziano wyżej, powstało opróżnione miejsce i powietrze wolne i puste w centrum światła nieskończoności, rzeczywiście, jak powiedziano wyżej. I oto wtedy już powstało miejsce, żeby mogły być tam Necalim i Nivraim i Jecurim i Naasim.
I wtedy przeciągnął się od światła nieskończoności kaw jeden prosty, od światła okrągłego jego z góry w dół, i ono porusza się i opuszcza się wewnątrz tej opróżnionej przestrzeni, a roż tego kawa przeciąga się od samego Ein Sof i dotyka do niego. Jednak koniec tego kawa na dole, w końcu jego, nie dotyka do Ein Sof i poprzez ten kaw przeciąga się i rozprzestrzenia się światło Ein Sof w dół i w tej opróżnionej przestrzeni on wypromieniował i stworzył i uczynił wszystkie światy razem. Na tym się dzisiaj zatrzymamy. Stopniowo będziemy dodawać więcej tekstu, ale stopniowo. Miej cierpliwość, dlatego że nie ma u nas jeszcze na razie kelim na to. Nie ma jeszcze odpowiedniego odczuwania tego, co czytamy. Dlatego będziemy dodawać stopniowo i pomaleńku. Na razie czytaj i słuchaj tego fragmentu, który dajemy. Cierpliwość jest tu niezbędna. Podstawowym materiałem jest teraz dla nas Szlawej Hasulam. Przez jakiś czas, nie wiem jak długo, zobaczymy. Bardzo ważna jest teraz dla nas duchowa praca, a Szlawej Hasulam jest nam potrzebne dlatego, żeby powstały w nas chociażby kontury, zarysy Kelim Nefesz. Żeby pojawiło się w nas więcej zaufania do Stwórcy, żeby wierzyć Mu. Wiara jest to cały problem świata, w którym teraz żyjemy. Należymy do pokolenia, które ma dużą wiedzę, polega na swoim rozumie. My zdajemy się na nasz rozum i dlatego sami sobie stawiamy przeszkody. A Szlawej Hasulam rozwiązuje ogromne i bardzo ważne zadanie. Uczy nas, żeby mieć wiarę. I nie po prostu wiarę taką zwykłą, ja wierzę, lecz wiarę powyżej wiedzy. I wtedy odkryje nam się Zohar i następnie Etz chaim. Dlatego, że Etz chaim wychodzi już z tego położenia, kiedy człowiek ma już całkowitą wewnętrzną wiarę, zaufanie do systemu zarządzania Stwórcy.
Nawet nie cały czas, ale chociaż w tym momencie, kiedy nad tym pracuje, nie ma on żadnych wątpliwości. I wtedy może on pracować już na ten idealny stan. Z pozycji, którego zostało napisane Etz chaim. Dlatego idziemy pomaleńku, czytamy małymi fragmentami i stopniowo idziemy coraz dalej. Na tym zakończymy naszą lekcję. Życzę Ci wszystkiego najlepszego w Twoim życiu, zarówno duchowym, jak też materialnym, jeżeli materialna strona Twojego życia służy i pomaga tej duchowej stronie. Wszystkiego dobrego i do usłyszenia na następnym spotkaniu.